To prawda, cały czas spada. Wczoraj mieliśmy 23 stopnie i przepiękną słoneczną pogodę, a dzisiaj zmiana, front atmosferyczny nad Polską, a na tym froncie mogą pojawiać się dzisiaj burze. Za chwilę szczegóły prognozy pogody. No to już Państwu wszystko wyśpiewam, jeśli chodzi o te burze. Front atmosferyczny rozciąga się dzisiaj od Suwalszczyzny, przechodzi przez centrum, po południowo-zachodnią część Polski sięga i na tym froncie, w związku z tym, że mieszają się różne masy powietrza i ciepła, ta, która była wczoraj z nami, ta chłodna, która pędzi za frontem, pojawią się cumulonimbusy, ale te chmury burzowe, chmury cumulonimbus dadzą nam maksymalnie do 10 litrów deszczu. To będą takie delikatne wiosenne burze. Oprócz tego przewidujemy głównie słabe przelotne opady deszczu do 5 milimetrów. Wiatr dzisiaj na szczęście słaby i umiarkowany, ponieważ wiatr zawsze jeszcze bardziej potęguje uczucie chłodu, podobnie jak wilgoć, której mamy dzisiaj w powietrzu naprawdę dużo. Jeśli chodzi o wartości na termometrach, 23 są dzisiaj niekorzystne. I taką mamy sytuację przejaśnienia w Warszawie. Świeci słońce, chociaż jest oczywiście przewaga chmur nad nami, ale mamy takie okno w chmurach, przez które właśnie promienie słońca do nas docierają. Ale już przesuwają się te chmury i za chwileczkę słońce znowu zostanie przykryte, ale fragmenty błękitnego nieba jeszcze tutaj widzę. Także pogoda w centralnej części kraju jest przede wszystkim pochmurna, ale są jakieś drobne przejaśnienia i tak w ciągu dnia będzie, ale na przykład na zachodzie przez cały dzień ma być tylko pochmurno i oczywiście deszczowo. Tak ma być także na wschodzie i na południu. Najniższa wartość temperatury dzisiaj to 6 stopni. I takie prognozy mamy: słaby i umiarkowany. Duża wilgotność powietrza, jednak spadek temperatury dzisiaj maksymalnie do 15-16. Wczoraj mieliśmy 23, także front atmosferyczny też przyniesie nam opady deszczu, tak jak już mówiłam. I za tym frontem płyną chłodne masy powietrza. A jak chłodne masy powietrza, proszę Państwa, które dotrą na południe kraju, no to... Moi drodzy, wczoraj był tak piękny dzień, jeśli chodzi o pogodę. Było tak ciepło i słońce naprawdę operowało dość mocno, że muszę stwierdzić, troszeczkę mnie musnęło. Trzeba uważać już teraz na słońce. Pamiętajcie zawsze o kremach z filtrem. Zróbcie to dla swojego zdrowia. No dzisiaj niestety tak dobrze nie będzie. Już was słońce swoimi promieniami nie muśnie, chociaż przez moment pojawiło się w Warszawie, ale to było tylko przejaśnienie. Dzisiaj nad krajem, od Suwalszczyzny przez centralną po południowo-zachodnią część Polski rozciąga się front atmosferyczny. Za nim jest kolejny taki wtórny front, to taki welon z chmur, z których też oczywiście pada. Polska północno-zachodnia, zachodnia, południowa, południowo słabo i umiarkowanie. Dużo wilgoci w powietrzu, warunki biometeo niestety niekorzystne. A przy naszym kolejnym spotkaniu, już ostatnim, powiem jeszcze dwa słowa o świętach.